A spodziewaliście się, że Mariusz Wach wreszcie, że tak powiem, polegnie przed czasem?
Wreszcie.
<laughs> Czekałeś na to?
Wreszcie tak jakby na to czekał.
Nie, no bo wiesz, generalnie to jest niespodzianka, no jakby nie patrzeć, no to nikt się właśnie tego nie spodziewał. No.
Dobra decyzja sędziego?
Ja się nie spodziewałem. Wiedziałem, że ten Bakole jest silny, bo przecież frajer nie walczy równo z Usykiem i przegrywa, mając kontuzjowany bark, ale nie spodziewałem się, że wygra przed czasem.
To była tak uczciwa walka, że jak zobaczyłem Mariusza, no, płaczącego chyba nawet można powiedzieć, to no też mi się zrobiło przykro. Na końcu jeszcze ponoć Patryk płakał, także
Wszyscy płakali.
No niestety.
Natomiast do czego zmierza?
no nie wszyscy, ale
Do czego zmierza? Co chciałem powiedzieć?
Może niektórzy ze szczęścia.
Wiesz co? Tak, ale do czego zmierzam?
o.
Jeżeli chodzi o Mariusza Wacha, tak jakby Mariusz nie był sobą w tym pojedynku. Ja kojarzyłem zupełnie innego Mariusza w ringu, bardziej aktywnego, bardziej operującego lewą ręką, naprawdę starającego się wykorzystać te swoje walory. Tutaj jakby zupełnie tego zabrakło. Pojawiały się takie momenty, przebłyski, przebudzenia dawnego Mariusza Wacha, który później gasł, tak? I brak odpowiedzi na te ataki Bakole spowodowały to, że sędzia tę walkę przerwał. Trzeba sobie też uświadomić, że no, biologii się nie oszuka w tym przypadku, prawda? I Mariusz, no, wydaje mi się, że to jest tak, że to jest ten czas,
Też już w PESEL-u coś ma, nie?
Jak on to mówi, powinien odkurzyć wędkę i już gdzieś wybrać.
kiedy myślę, kiedy powinien zawiesić rękawice na kołku, bo szkoda.
Tak.
Nie,
Po prostu szkoda.
Szkoda zdrowia, słuchajcie.
nie, nie, nie. Poczekajcie, poczekajcie. O takich rzeczach zawsze decyduje i niech decyduje
Mateusz.
<laughs>
Mariusz. Mariusz, każdy zawodnik.
Mamy kolejny freak fight. <laughs>
Ale <laughs> znaczy,
Będzie chciał walczyć, będzie chciał mu zapłacić, to będzie gala.